Cześć, nazywam się Sławek Trojan. Dzisiaj omówię frezarkę O F dwa tysiące dwieście, najważniejsze elementy budowy oraz regulacje i ustawienia. Frezarka posiada tak zwaną blokadę kołyskową, dzięki której będziemy mogli łatwo montować i demontować frezy. Zacznę od zamontowania uchwytu frezarskiego na frezy o trzpieniu dwanaście milimetrów i następnie zamontuję frez. Montaż freza we frezarce O F dwa tysiące dwieście jest bardzo łatwy. Frezy montujemy do znaku, który jest na uchwycie, na trzonku freza. Wkładamy go do tego znaku i dokąd możemy blokujemy ręcznie, a następnie trzymamy blokadę kołyskową i dokręcamy frez, wykorzystując system grzechocki, czyli bez przekładania klucza. Przy odkręcaniu odwrotnie, czyli wtedy drugą stronę musimy zablokować i również podobnie jak przy dokręcaniu wykorzystujemy system grzechocki. Ustawianie głębokości rozpoczynamy od oparcia freza na materiale i zablokowania blokady. Blokada działa na dwie kolumny, więc dokładność frezowania jest bardzo duża. Następnie podstawiamy najniższy zderzak i znacznik ustawiamy na zero. Jeżeli znacznik jest ustawiony na zero, to suwak unosimy na odpowiednią głębokość frezowania i blokujemy dźwignią. Mamy możliwość ustawiania do osiemdziesięciu milimetrów głębokości. W przypadku, jeżeli chcemy dziesiąte części ustawić, wówczas wykorzystujemy precyzer. Precyzer działa na dwudziestu milimetrach, czyli dwóch centymetrach. Urządzenie wyposażone jest w pełnofalową elektronikę, w skład której wchodzi miękki start, możliwość regulacji obrotów w zakresie od dziesięciu tysięcy na jedynce do dwudziestu dwóch tysięcy na szóstce, utrzymanie stałych obrotów, czyli tak zwany Constant Electronic, czujnik termiczny, który czuwa nad temperaturą uzwojeń oraz szybki hamulec, który będzie odpowiadał za błyskawiczne zatrzymanie narzędzia. Frezarka posiada system beznarzędziowej wymiany bieżni, jak również pierścieni. Do wymiany bieżni wystarczy pociągnąć zieloną dźwignię i automatycznie dźwignia odblokowuje nam jedną z założonych bieżni. Mogę dodatkowo zamontować jeden z pierścieni i wówczas pierścienie również są montowane bez żadnego narzędzia. Do pierścieni dedykowana jest ta stopa z otworami. Bez żadnego narzędzia montujemy i jest urządzenie gotowe do pracy. W wersji S E T mamy dodatkową skrzynkę, w której mamy cztery bieżnie. Jedna z bieżni dedykowana do pierścieni, druga bieżnia dedykowana do małych średnic frezów z łożyskiem. Chodzi o frezowanie szczególnie na zakrętach, gdzie łatwo o przechył frezarki. Kolejna bieżnia jest dedykowana do szyny prowadzącej i ostatnia do dużych średnic frezów, tak żeby jak najwięcej frezarki było w trakcie frezowania na materiale. Mamy również prowadnicę równoległą i adapter do szyny prowadzącej. W zestawie do frezarki mamy przekładnicę równoległą, którą mocujemy do frezarki za pośrednictwem dwóch drążków i jednym pokrętłem łączymy na stałe frezarkę z prowadnicą równoległą. Prowadnica równoległa pozwala nam pracować w bardzo ergonomiczny sposób. Lewa ręka jest bliżej ciała, dzięki czemu mamy lepszą kontrolę nad maszyną. Prowadnica równoległa ma precyzer z dokładnością do jednej dziesiątej milimetra. Stół frezarki posiada z każdej strony oznaczenie, gdzie jest oś freza i dzięki temu możemy, wykorzystując nasz precyzer na prowadnicy, dokładnie ustawić stół frezarki z linią trasowaną. Przed frezowaniem nakładamy wąż F I trzydzieści sześć na króciec do odsysania i naciskamy dźwignię, która spowoduje uszczelnienie przestrzeni wokół freza do frezowania. Frezarka ma również możliwość frezowania po szynie. Do tego zadania potrzebujemy adapter z precyzerem oraz stopę, która jest nadbudowana o grubość szyny. Stopę standardową po naciśnięciu dźwigni wypinamy, w to miejsce zakładamy stopę podwyższoną i pozostaje nam połączyć tylko frezarkę za pośrednictwem drążków prowadzących z adapterem i ustawić na szynie. Wówczas blokujemy pokrętłem tak, żeby zblokować drążki. Możemy wykorzystać zderzaki, które są na szynie, żeby wiedzieć, w jakim przedziale frezarka ma się poruszać. Również wykorzystujemy znak na znaczniku, na stopce prowadzącej, w którym miejscu znajduje się frez, jeżeli chodzi o jego średnicę.
Dobra. Na wyposażeniu frezarki mamy pierścień F I trzydzieści. Zawsze liczymy pierścień po zewnętrznej. Natomiast w zestawie S E T są jeszcze cztery pierścienie o średnicy czterdzieści milimetrów, dwadzieścia siedem, dwadzieścia cztery i siedemnaście. Pierścienie do frezarki zakładamy beznarzędziowo. Do tego potrzebujemy tylko wypiąć stopę, przyłożyć pierścień. No i w wypadku frezowania z pierścieniami mamy optymalną stopę, która dodatkowo dociska nasz pierścień kopiujący. W przypadku frezowania małymi średnicami frezów w zestawie mamy stopę o małej średnicy, dzięki czemu dokładność frezowania, szczególnie na narożnikach, będzie dużo większa aniżeli frezowanie ze stopą standardową. Frezarka posiada funkcję dokładnego ustawiania frezów profilowych. Do tego zadania musimy wstępnie ustawić frez, zablokować dźwignię i po poluzowaniu blokady możemy przystąpić do regulacji freza. Do frezowania takimi dużymi średnicami frezów optymalnym rozwiązaniem będzie stopa rozszerzona, dzięki czemu dokładność frezowania będzie większa i automatycznie więcej frezarki spoczywa na materiale. Ponieważ stopa jest szersza, więc muszę doprecyzować ustawienie freza w tym wypadku i w momencie wyregulowania najpierw zafrezuję fragment bez chwytacza wiórów, a kolejną czynność wykonam już z chwytaczem wiórów. Wszystkie prace były wykonywane za pośrednictwem odkurzacza i separatora. Z racji, że wióry są duże, mogliśmy śmiało korzystać z naszego separatora, a ja mam nadzieję, że wskazówki, które zawarłem w tym krótkim filmiku, przydadzą się, okażą się pomocne. Dziękuję i do zobaczenia na kolejnym poradniku.